Siemacie ludziska, jestem Juzeqq Ls, witam was w kolejnym odcinku z serii Farming Symulator 2015, oczywiście na mapie Kurka Nielotka. Jak widzicie, stoimy sobie dzisiaj przed domem. Ładnie nam tutaj pranie schnie, ale to nie o tym. Dzisiaj będziemy sobie działać tak nietypowo. Tam za domem stoi maszyna, którą wypożyczyłem sobie od sąsiada. Z tego powodu, że... Przepraszam. Będziemy sobie działać dzisiaj, o jak widzicie tutaj. Będziemy sobie te belki po prostu zwozić do środka tutaj do stodoły. I niestety miał, tak powiem, miał zwozić właśnie te belki nasz, znaczy no te kostki nasz ciapek, ponieważ ma zakładaną funkcję, jak widzicie, zaraz wam pokażę, ma zakładaną funkcję, o, tura, o kurde, do kombajnu wsiadłem, przepraszam was najmocniej. Ma zakładaną funkcję tura, tylko że niestety no, ten tur, który tutaj mam w podstawie, niestety nie pasuje z tym ciągnikiem, więc wyjedziemy sobie tutaj 60, tak w ogóle sorry, że ja sobie tak przenikam. O, widzicie, teraz mi się udało. Parę razy włączałem, wyłączałem tą grę i był w ogóle problem z otwieraniem tych wiat. Teraz zauważyłem przez przypadek, że się udało, więc git, ekstra, cieszę się bardzo. Dobra, więc otworzymy sobie tutaj wiatę, w sensie stodołę i zobaczycie, co dzisiaj mamy pożyczone od sąsiada. Tadadadał, tadał. Mamy wypożyczonego Ursusa 1224 z turem oczywiście GR Mokrzyn. Musiałem zapożyczyć, że tak powiem, no bo mówię, no ten tur niestety nie pasował, kurde, do 30, więc dupa lipa z tego wyszła i tak w ogóle wyjedziemy sobie 60, ponieważ będziemy sobie tutaj wjeżdżać. Dobra, więc tak, ciach, 60 oczywiście odpalona. I lecimy sobie tutaj z tym koksem, zjedziemy sobie tutaj gdzieś na bok. O, gdzieś tutaj, a może być i tutaj, bo to żeby nie przeszkadzało mi. Może sobie tutaj stać. Dobra, więc tak. Oczywiście znacie już ten ciągnik. Powiem wam szczerze, mój ulubiony ciągnik, jeden z moich ulubionych i po prostu on będzie, jeżeli będę miał jeszcze jakieś serie, to on będzie po prostu w tych seriach. Więc zobaczymy zaraz, czy przejadę sobie tutaj przez ten, przejadę, zmieszczę się spokojnie. Jak w sumie tak bizon wchodzi, to i to wejdzie bez problemu. Dobra. Więc tak, bierzemy się za sprzedaż tych belek. Ciach. Zaczniemy sobie może pojedynczo, po kolei, trochę tutaj nam zejdzie. Bo jest tutaj tego trochę, ale jakoś powolutku damy radę. Dobra, jeżeli pamiętacie, w niedzielę pojawił się odcinek, mamy środę. Pojawił się w niedzielę odcinek, opowiadałem tam o wypadku. No nie gadajcie mi jeszcze, że te belki tutaj nie będą pasować, bo to jest prasa była malutka.
Okej, spoko, będziemy to powolutku jakoś zwozić. No i widzicie właśnie, może być problem generalnie, bo to są belki nietypowe. O ciach, dobra, powolutku. To są belki do małej... <laughs> Kogut mi tu łazi w ogóle, przeszkadza, Jeziu, masakra. Opowiadałem wam tam w ogóle o... O, widzicie, fajnie, nie trzeba nawet wjeżdżać, także to jest już duży plus dla mnie. No, kogut, idź tu stąd w ogóle, bo cię rozjechałem cię w ogóle, kogut. Dobra, w nosie go mam. Opowiadałem wam o wypadku, który zdarzył się w niedzielę w Izdebkach u mnie tutaj. Motocyklista został śmiertelnie ranny, że tak powiem, poszedł, kurczę, w skarpę, ze skarpy spadł i w ogóle poleciał w drzewo, uderzył i zginął na miejscu. To zapomniałem też jeszcze o jednym wypadku, który zdarzył się tutaj, jak to świat rolniczy. Gdzieś którego, zaraz wam tutaj powiem, bo mam nawet przygotowany. 21 czerwca zdarzył się wypadek, zaraz wam tu przeczytam dokładnie. Jestem na takiej fajnej grupie tak w ogóle. O, git, dobra, ekstra. Jestem na takiej fajnej grupie właśnie tutaj, co zrzesza ludzi, którzy tutaj po prostu mogą, jak wypadki są jakieś czy coś, to po prostu od razu na tej grupie się wszystko pojawia. Oczywiście z naszej tutaj okolic, nie tam gdzieś z Polski czy ten, tylko tutaj po prostu Sanok, Brzozów, te okolice tutaj. No i zdarzył się wypadek 21 czerwca. 63-letni mężczyzna jechał ciągnikiem rolniczym. Na nierównym terenie pojazd wywrócił się i przygniótł kierowcę. Z obrażeniami 63-letni został przetransportowany do szpitala, przekazuje młodszy aspirant tam jakiś oficer prasowy komendy w Brzozowie. Po dotarciu służb ratunkowych na miejsce zdarzenie kierowca był przytomny. Policjanci prowadzą czynności w sprawie wypadku, zabezpieczone są ślady, zbierana dokumentacja dowodowa. Kierowca zostanie również przebadany na zawartość alkoholu w organizmie. Wkrótce znane będą bardziej szczegółowe zdarzenia. Potem doczytałem tak w ogóle, że ten kierowca był pod wpływem alkoholu, ale że nic mu się nie stało, że jest wszystko w porządku i jego życiu nie zagraża i zdrowiu nie zagraża po prostu żadne niebezpieczeństwo, także jest wszystko ok, ale na pewno zostaną mu postawione jakieś zarzuty za, nie wiem, czy to się nie wiem, czy to się podpina pod spowodowanie ruchu w lądowym tym, w ruchu lądowym, nie wiem jak to tam to działa, ale w każdym bądź razie jemu się nic, nie, tam się wiele nie stało nic, nikomu dookoła też się nic nie stało, także zobaczymy co to. Na pewno jakieś informacje będę miał, to jeżeli będę coś wiedział, to o kurde, ale fajnie, przynajmniej wziąłem trochę tych belek.
Zobaczymy, czy mi się to uda. Uda mi się parę... A kurde, wszystkie się wywróciły, tylko jedną dowiozę, jak widzicie. No będzie trochę jazdy. Spróbujemy sobie trochę z kabiny. Ale nie wiem, czy dam radę, bo to kurde ciężko jest. No i będzie miał na pewno z tego problemu przykre konsekwencje na pewno z tego powodu. Z tego co widziałem, tym ciągniczkiem był Władimirec. Poczciwy Władzio. O, fajnie wjechały mi trochę. No, uda mi się te wszystkie wziąć od razu. Coś sobie tutaj pozarabiamy, jak widzicie, dodatkowo. No mówię, no wypadki, wypadki, kurde, po prostu trzeba uważać. A, widzicie, udało się fajnie. Można coś pozarabiać na tych belkach, także dodatkowa kasa zawsze się nam tutaj przyda, bo już jak mówiłem, niedługo żniwa zaczynamy. Oprysk sobie zrobiłem w ogóle poza odcinkiem, żeby już was nie zanudzać. W kolejnym sezonie na pewno oprysk zrobimy. Dobra, więc tutaj sobie zakończymy temat. Ciach, sekundkę, muszę sobie odpisać, bo piszę z kolegą. I będziemy działać dalej. O, ciach, dobra. Kolejny temat. Nie pamiętam, gdzie to ja już skończyłem z tymi samochodami wtedy. Opowiadałem o samochodzie, ale chyba ostatnim samochodem to był Espace, czy to była Bora? Chyba mi się wydaje, że to była Bora. Ale już teraz do końca nie pamiętam. Już powiem wam szczerze, że nie będę może tego tematu zaczynał, bo żeby tutaj nie dublować, muszę sobie popatrzeć po prostu na odcinki, sobie przeglądnąć odcinki i popatrzeć, jaki ostatni samochód zakończyłem. <clears throat> Tak jak mówiłem też w poprzednim odcinku, zrobimy sobie 150 subskrypcji kolejnego vloga. Postaram wam się pokazać mojego scenika. No tutaj to już nie jest tak powiedzmy ładny jak Meganka, ale robi robotę, więc nie ma co przeginać. Znaczy generalnie mówię, no ładność chodzi w sensie, że schodzi mi lakier bezbarwny, także <clears throat> tylko o to chodzi. Tak poza tym samochodzik mi się mega spisuje, powiem wam szczerze. Chociaż zauważyłem w przeciągu czasu, że po prostu nie wiem, czy to ja jeżdżę takimi mocniejszymi samochodami, czy po prostu o co kaman, czy jest z nim coś nie tak, ale po prostu, że strasznym, strasznym mułem jest, o tak to powiem. Jest mega mułowatym samochodem pod tym względem, że po prostu pod górę czasem ciężko się uciągnąć. Ostatnio jechaliśmy w tamten weekend, byliśmy z żoną i z rodzicami nad Soliną. <clears throat> Moi rodzice właśnie dzisiaj, jutro mają rocznicę ślubu. Myśmy z żoną mieli w tamtym tygodniu właśnie w poniedziałek rocznicę ślubu.
I po prostu <clears throat> stwierdziliśmy w sobotę, akurat mieliśmy taką małą imprezkę, po prostu pojechaliśmy sobie na taką kolację. We dwoje oczywiście. Później żeśmy, no na drugi dzień żeśmy pojechali po prostu nad Solinę. Stwierdziliśmy, że weźmiemy moich rodziców, to jest tak właśnie w kwestii rocznicy. Po prostu żeśmy spędzili sobie miło weekend. I właśnie jadąc tam, kurde, właśnie jechaliśmy z Scenikiem i powiem wam szczerze, że kurde, czasem pod górę ciężko się było uciągnąć na drugim biegu. Pod niektóre górki, także no mówię, miał problem z obciążeniem, ale poza tym samochód jest mega wygodny i no co, no tak naprawdę auto nie służy do, że tak powiem, do zapieprzania, tylko po prostu do normalnej jazdy, do przewiezienia czegoś. No kurczę, no widzicie, no mam problem tutaj w ogóle z tymi belkami, bo mówię, one są, z tego powodu jest ten problem, że one są małe. Są nie z prasy, po prostu Sipmy, nie, to nie jest z oryginalnych tych i po prostu to też dlatego mam problemy tutaj z, jak widzicie, z turem po prostu, z tą przystawką do tura, do tych, do kostek. O, fajnie mi się tutaj ułożyło w tym momencie, patrzcie, jak przez przypadek mi się tutaj udało magicznie położyć tą kostkę tutaj. No ale mówię, muszę to posprzedawać z tego powodu, że zastanawiam się właśnie, czy w kolejnym odcinku nie zrobić sobie w końcu, muszę kupić kosiarkę. Jeśli nie zaczniemy się bawić po prostu też w... Tam dam radę tak wziąć, czy nie dam rady? Nie dam rady. Może spróbuję to wbić po prostu o tak w ten sposób. Tylko muszę podjechać tak, o. Nie widzicie, mamy tu problem z tymi właśnie. Lepiej może trzeba było od sąsiada, bo miał też, kurde, ten do zbierania po prostu tak też do tych... Do bel właśnie. Trzeba było wziąć, pożyczyć po prostu do tego. Będę musiał poszukać tak w ogóle do 30 tura, żeby mieć swojego. By tutaj nie pożyczać od sąsiada, bo to kurde już ostatnio brałem do testów, teraz pożyczałem od sąsiada. Pasuje coś swojego po prostu mieć, powiem wam szczerze, bo to słaby ze mnie, powiedzmy, gospodarz, skoro takich rzeczy nie ma. <laughs> Porządną flachę sąsiadowi wiszę i oczywiście zwrócić za paliwo. No to trochę, jak widzicie, kasy tego to mu tam rzucę na paliwo, nie wiadomo, no. Chłop dobry, muszę mu podziękować też, kurde, dobrą flaszką jakąś. Hehe, bimberek się weźmie, wiecie, ten tego. Uuu, magiczne poleciała, magiczna ta. <laughs> Zaraz wam pokażę, widzicie tutaj, a trochę kurde już na bimberek będzie. <laughs> Nie, żartuję, oczywiście, żartuję. Flaszeczka będzie oczywiście, kurde, legalna ze sklepu, już nie żadne bimberki. No i dobra, no i mówię, no nie będę zaczynał tutaj też tematu właśnie związanego z samochodem. Nie pamiętam, powiem wam szczerze, żeby tego nie dublować, bo to kurde nie ma sensu. Ale tutaj mam zeszycik z tematami, więc jakiś szybki temat. Poczekaj, a dobra, długopis sobie później przyniosę, bo nie mam długopisu. Chociaż może poczekajcie, będę miał tutaj długopis, bo muszę sobie skreślić. Skreślić sobie od razu, żebym później w czasie tego nie dublował. O, mam fajny taki kurde, mam taki fajny ołówek duży. <laughs> Czekajcie, muszę go zdjąć pierwsze. Opa. Dobra. Pierwszy temat. Wiecie co, zaczynam się zastanawiać, powiem wam szczerze, bo od czasu do czasu też coś poukładać na gospodarstwie, załóżmy gdzieś tam nie skończyłem, tak pamiętacie, nawet w ostatnim odcinku nie skończyłem orki na Westbridge Hill i po prostu zamiast robić tego poza odcinkiem, zastanawiam się, czy nie robić tak, jak właśnie robi to Mister Adamo 15, czy Mafia Solec, że po prostu to wszystko ogarniać sobie na live'ach. Może za jakiś czas zobaczymy, odpalę sobie jakiegoś próbnego live'a, tylko będę musiał tutaj, że tak powiem, Dajashiego trochę do pomocy, że tak powiem, poprosić o pomoc, by mi tutaj pokazał, kurde, że czy, bo ten program też do live'ów jest, także nie powinno być problemu, tylko muszę sobie przypomnieć, jak to się w ogóle robiło, jak się to wszystko ustawiało i tak dalej. I po prostu od czasu do czasu może nawet by było lepiej, też się nad tym zastanawiałem, że nieraz jest tak, że nie mam po prostu czasu nagrać odcinka, to za to w zamian, załóżmy na tygodniu, jak nie będzie odcinka, to robię sobie jednego live'a i to jest tak po prostu w kwestii, jakby to powiedzieć, no w zamian, no nie? Wiecie o co chodzi, że jak nie ma tego, to jednego live'a sobie zrobię za to i problem z głowy, że tak powiem brzydko. Ale mówię, no zastanawiam się właśnie nad czymś takim, czy czegoś takiego tutaj nie zrobić. Na razie póki co muszę zobaczyć po prostu, jak zrobić sobie jakiegoś próbnego live'a i czy jak to będzie mój internet tutaj działał z tymi live'ami, bo powiem wam szczerze, mam modem z plusa i tak dalej, mam taki internet właśnie. No w sumie mam dwa internety, zobaczymy, może lepiej by było na tym drugim internecie.
Spróbować, zobaczymy, jeszcze popróbuję po prostu, jak już będę wiedział, jak spróbuję, to będę wiedział po prostu. Może byśmy podczas po prostu live'a też te mody pogarniali i tak dalej. I to była też fajna interakcja z wami po prostu, że czy w ogóle ktoś by chciał oglądać te live'y, że tak powiem, no zobaczymy. Zastanawiam się nad tym i powiem wam szczerze, że nie wiem, czy za jakiś czas nie spróbuję po prostu, może na weekend. Powiem, jutro mam wolne, ale no nie będzie żona w domu dzisiaj. <clears throat> Dzisiaj to nagrywam, powiem wam szczerze, nagrywam to w niedzielę. Żona jest na drugiej zmianie w pracy, więc mam chwilę czasu. Powiem wam szczerze, też trochę walczyłem tutaj z tą gierką z tego powodu, że z 5 razy próbowałem to nagrać. To mi telefon zadzwonił, to kurczę, <clears throat> to mi pies przeszkadzał, to kurde, nie wiem jeszcze. Właśnie problem z tym, o kurde. To problem właśnie z tym, że ten tur, kurde, mi nie pasował z tym. To mi się w ogóle nie, tak jak mówię, nie otwierały te, no kurde, ten kogut mi znowu to przeszkadza. No masakra normalnie z tym kogutem. Ten kogut jest niereformowalny, tak się śmieję, kurde, do klientów, jak przyjeżdżam, że winda jest, żeby się odsunęli od windy, bo winda jest niereformowalna, bo w ogóle ma jakieś tam problemy, ona się nieraz lubi szybko otworzyć. W ogóle wczoraj <clears throat> w piątek montowali mi takie specjalne dodatkowe zabezpieczenie, żeby mi się ta winda, jak już ją, kurde, nie użytkuję, w sensie jak przejeżdżam od klienta do klienta, żeby po prostu taki skobel mi robili, żeby... Kurde, no popatrzcie, no nie idzie tego wziąć w ogóle. No i mówię właśnie, dlatego też takie rzeczy moglibyśmy na live robić. Jakby nie na odcinku, no ale mówię, no póki co na razie robimy sobie takie rzeczy na odcinku. Po prostu, tak jak mówię, że musieli mi takiego skobla założyć, żeby jak przejeżdżam od klienta do klienta. W czwartek miałem taką sytuację, że pojechałem do klienta do Przeworska. Ostatniego klienta miałem Przeworsk, później miałem Kąkolówkę i mogłem sobie wrócić spokojnie busem do domu, tak jak to zrobiłem w sobotę, czyli wczoraj. <clears throat> Tak w ogóle w poniedziałek, tak jak mówię, mam wolne. Pojedziemy z żoną odwieźć tego busa do Rzeszowa, muszę go odwieźć, niestety będzie potrzebny, ktoś tam inny go zabierze, będzie jeździł, bo jeżeli by nie był potrzebny, no to po prostu bym nie jechał specjalnie, no ale będę musiał jechać, odbiorę sobie Megankę ogólnie, bo tam Meganka stoi u mechanika, ma problemy, mam problemy z wtryskami, jak to renówka. Oni też tam mają problem generalnie mechanicy, kurde, w sensie, że dwa razy zamówili regenerowane wtryski i dwa razy przyszły, kurde, w ogóle spieprzone jakieś, że to się nie nadaje do niczego i po prostu dalej czekam, męczymy się trochę, powiem wam szczerze, z żoną jednym samochodem, mówię, ale jeżeli sytuacja, co to policja jedzie? No to wygląda, tu tym motorem policja jedzie. Mówię, że męczymy się trochę, bo kurde, ale jeżeli nieraz czasem jest tak, że przyjeżdżam busem do domu po prostu, więc nie ma też problemu.
I po prostu, a tak to albo ja muszę na żonę czekać, albo żona na mnie czeka i to takie właśnie trochę, że tak powiem, brzydko sranie w banie, bo z tego powodu, że no niestety no potrzebne nam są te dwa samochody, bo ona czasem, ja zaczynam rano o 7, a ona czasem zaczyna o 10 i kończy o 10, więc ona mnie musi jechać na rano odwieźć. Później ja muszę czekać do godziny gdzieś w pół do 11 na nią w ogóle, żeby mnie odebrała. Zanim przyjedziemy do domu, na drugi dzień znowu mnie musi odwozić i to jest takie właśnie, widzicie, kurde, no. A że pracujemy w innych porach, to po pierwsze, no, niedaleko od niej powiedzmy pracuję, bo jakieś 10 minut ma do mnie po prostu ze swojej pracy, ale to i tak jest problem po prostu, no 10-15 minut gdzieś, ale to jest problem po prostu taki, że muszę na nią czekać długo, albo ona musi na mnie czekać, musi kombinować, żeby przyjechać do mnie na firmę, zabrać sobie auto, potem znowu po mnie musi przyjechać. I to jest taka właśnie kombinacja, bo to mamy dwa samochody, no i niestety no na razie jeden samochód jest trochę uziemiony, ale da się jeszcze nim jeździć, ale to już coraz bardziej się boję nim, kurde, jeździć, bo powiem wam szczerze, żeby mi się coś nie stało. Mi pójdzie silnik, to kaplica, to albo szukać nowego silnika, albo szukać nowego samochodu znowu i to tak, wiecie o co chodzi. O, dobra. Chociaż powiem wam szczerze, że może lepiej, kurde, pamiętacie w farmingu 9 był tutaj taki do spychania, no nie? Tutaj by to się nadało. W sumie to o tym nie pomyślałem, nie wiem, czy to w ogóle jest do kupienia takie coś. Tutaj z ciekawości nawet sprawdzę, mamy tutaj, o, jak widzicie. No jest do spychania, to jest, o jest, przecież ma, kurde, tak i ta łyżka, kurde, tą łyżką albo tym można było po prostu sobie to, kurde, wziąć i byłoby szybciej pospychać i by był problem z głowy, a niestety nie pomyślałem. Dopiero teraz na to wpadłem. No ale trudno. Dobra, lecimy sobie dalej. Może faktycznie na live'ie to skończymy gdzieś tam. Tak jak mówię, no będzie na jednego live'a, kurde, ogarnianie zapisów. Ewentualnie Farminga 9 może coś się poogarnia. No zobaczymy, no mówię, no będę się starał może tego live'a właśnie takiego próbnego zrobić. Już by było dwie rzeczy do ogarniania, jak widzicie tutaj, o ciach. To było numer 1. No i problem jest, kurde, generalnie. Ciach. Ale będziemy sobie chyba jeszcze tą jedną wepchniemy, będziemy kończyć sobie odcinek z tego powodu, że żeby tu też dłużej nie przedłużać, no ekstra, dłużej nie przedłużać. Tak jak to raz Energik powiedział, dłużej nie przedłużać. Dobra, pach, opuszczamy. Dobrze, więc dziękuję wam za to, że byliście tutaj ze mną do samego końca. I bardzo wam dziękuję w ogóle, że chcecie to oglądać, bo to dzięki wam po prostu mam chęć w ogóle do nagrywania. Bo widzę, że są osoby, które to oglądają, także bardzo wam za to dziękuję. No i cóż, trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć.